Siemano, z tej strony Niedźwiedź. <laughs> Witam w kolejnym podcaście pod tytułem Przewidywanie stanów świadomości oraz poziomów wibracji. W tym podcaście chciałbym powiedzieć o tym, jak w fajny sposób można się rozwijać i tworzyć swoje życie, dźwigać je na wyższe poziomy z zastosowaniem pewnych narzędzi. A tym narzędziem jest tak naprawdę przewidywanie, czyli zastosowaniem tego narzędzia i podejmowaniem działań w tym kierunku. Dam przykład. Czasem jak człowiek budzi się rano, ma różne myśli i to z czegoś wynika, tak? Z czegoś wynika, czy to z doświadczeń sennych, czy z doświadczeń, jakie miały miejsce w ostatnich dniach i wpływa to na nas i mamy pewne odczucia, emocje. Albo czasem też można mieć różne odczucia, bo coś się stało rano. Na przykład przebudzamy się, ktoś wszedł nam do pokoju, powiedział jakieś rzeczy, stworzył się jakiś chaos i zaczynamy odczuwać ten chaos. Jeżeli jesteśmy rano w pewnym stanie, a jest to stan takiego niskich częstotliwości umysłu, mózg działa na bardzo niskich częstotliwościach, bardzo łatwo na niego wpływać, na podświadomość, na przeprogramowywanie tej podświadomości, na wgrywanie różnych rzeczy. Także mamy pewne te częstotliwości, tak, w danych okresach w dniu. Na przykład po południu możemy być już bardziej przebudzeni, już zupełnie inaczej nam się uczy, już inaczej reagujemy na wszystko, odczuwamy inaczej, rano jest inaczej, przed snem jeszcze inaczej. Jakby zrozumieć, że możemy mieć różne stany świadomości, różne poziomy częstotliwości fal mózgowych. I to jest jeden temat, którym chciałbym się zająć. Jak fajnie z tym działać. Czyli przewidywać, że rano będę w takim i takim stanie, w którym łatwo na mnie wpłynąć i jak to super wykorzystać. Dam wam taki przykład. Otoczyć się rano takimi rzeczami, którymi chcemy widzieć w naszym świecie. Jakieś pozytywne obrazy, pozytywne słowa, napisać sobie na kartce jakąś super afirmację, jakąś modlitwę, przeczytać ją rano, jakieś super słowa napisać: lubię siebie, kocham siebie, akceptuję siebie w pełni, przyciągam do swojego życia najlepszą obfitość, jaka może tylko być. Czuję się świetnie. Zobaczcie, jaka energia emanuje z tych słów, jak to mówimy do siebie. I po prostu rano, jak jesteśmy takim pustym kubkiem, pustą szklaneczką, do której można nalać cudowne rzeczy, wypełnijmy się takimi super rzeczami, to później nawet jeżeli w ciągu dnia przydarzą się takie rzeczy, że nie będziemy się przez chwilę jakoś super czuli z powodu tego, że ktoś nam to coś powie, To nie wejdzie tak dogłębnie do tej szklanki, nie wypełni tej całej naszej szklanki, bo możliwe, że nawet to na nas tak nie wpłynie, bo będziemy tak wypełnieni cudowną energią, że już się nie zmieści tam po prostu to negatywne. Po prostu wypełnimy się cudowną mocą, cudownymi uczuciami, emocjami, wtedy negatywy nie mają na nas takiego wpływu. Także to jest mega ważne. Poranek jest mega ważny, ponieważ to, co włożymy z rana do swojej głowy, może nam grać przez kilka godzin na przykład. Zależy, można to potem zmieniać oczywiście, ale bardzo ważny jest ten start, kiedy mamy tą tabulę rasę, białą kartkę po prostu i to, co na niej napiszemy, to, co rano zainwestujemy, zasadzimy ziarno, będzie miało owoce później z drzewka w ciągu dnia, tak? Czyli jeżeli rano będę czuł, że mam dużo pieniędzy, będę wspominał to, że miałem wczoraj super jedzenie w ciągu dnia, dobre, dobre owoce, że czuję się super, że mam fajną relację z dziewczyną, że moja rodzina mnie wspiera, że jestem zdrowy, czuję się fenomenalnie, wyspałem się, mam mnóstwo energii. Jeżeli będę rano manifestował takie uczucia, myślał o tym, co chcę, o moim obranym celu, że na przykład chcę gdzieś wyjechać, gdzieś pojechać. Myśleć o tym, już czuć się, że tam jestem. Ja emanuję tą energią i wypełniam się nią, ponieważ myśli nas karmią. To, o czym myślimy, nas karmi. Więc myśleć super myślami z rana, karmić się samymi fajnymi rzeczami, czytać fajne rzeczy, otaczać się ludźmi, którzy wpływają na nas pozytywnie i wypełniać tą naszą szklaneczkę rano super energią. Jeżeli to zrobimy, możemy dostrzec w ciągu dni, co się będzie działo w naszym życiu. Na przykład czuję, że mam pieniądze, tak? Czuję, że mam pieniądze, wypełniam się tą energią z rana, że czuję się świetnie, że mam pieniądze, że jest super. I później jak już wyjdę i żyję sobie, jestem wypełniony i gdzieś to emanuje ze mnie, to, że mam te pieniądze. Nawet nie myśląc o tym już, ale gdzieś tam czasem przychodzi mi to do głowy, o, ale się super czuję, no nie? I to tak funkcjonuje. To możemy na przykład mieć taką sytuację, że ktoś da nam więcej pieniędzy za naszą usługę, że nie wiem, odezwie się do nas dziadek czy ktoś, przyjdź do nas na chwilę. No dobra, przychodzisz i co? I daje ci, nie wiem, 50 złotych. Albo nagle się pojawia jakaś sytuacja, w której dostajesz pieniądze. Na przykład ktoś nie chce reszty, ktoś jest kelnerem i dostaje nadwyżkę, tak? I to jest jego napiwek, tak? Czy tam na arbuzek, jak to się śmiałem ostatnio. Cokolwiek, po prostu to, czym emanujemy i czym się wypełniamy szczególnie z rana, Przyciąga mega dużo do naszego życia. Także przewidywać przed snem, że rano będę miał taki stan, już przygotować sobie rzeczy wokół siebie i skupić na nich uwagę rano. Rozpisać sobie cały plan poprzedniego dnia, co ja chcę zrealizować i rano budzę się i ja już wiem, co ja mam zrobić. Ja już wiem, co ja mam zrobić, mam zorganizowany dzień i dodatkowo wypełniam się cudowną energią. Wstaję z łóżka, idę, robię te i te rzeczy. I co dalej można zrobić? Jak już się wypełniłem tą super energią w tym podświadomym stanie, wziąć później zimny prysznic i wejść w bardziej świadomy stan, w taki stan beta, w którym jestem, widzę, ok, nie ma już tak na mnie wpływu, tak w podświadomość mocno jak w tym wolniejszym stanie, w tym beta czy tam delta, czy tam teta, jak ktoś śpi chyba tak jest, takie są stany. Nie ma tak już ktoś na mnie wpływu, ponieważ ja już jestem bardziej przebudzony, ja już się wypełniłem fajną energią, mam dane rzeczy w głowie, nie reaguję nagle na coś, co mi ktoś powie, tylko po prostu już idę i sobie działam. I taki zimny prysznic jest fenomenalny, ponieważ tak, zobaczcie, to jest niesamowite narzędzie. Wypełnić się cudowną energią, cudownymi informacjami, przeczytać jakąś książkę, afirmacje i tak dalej. I następnie wejść do lodowatej wody, zmyć całkowicie jakieś różne jeszcze negatywne myśli, jakiekolwiek, jeżeli były z poprzednich dni, bo jestem tu i teraz, wchodzę do lodowatej wody i kompletnie resetuję moje myśli, które mam w danym momencie, ponieważ jestem tak tu i teraz, muszę <laughs> przeżyć w pewnym sensie, bo ta woda jest tak lodowata, skupiam się na tym, żebym przeżył tak naprawdę. Ta woda zmywa ze mnie, czuję po prostu, jak wejdę do tej lodowatej wody, że jeżeli miałem jakieś, nie wiem, chociaż jakąś negatywną emocję lub jakieś myśli w ciągu nocy, przez sny albo z poprzednich dni coś, wchodzę, czy tam z poprzedniego dnia tak naprawdę, bo robię to codziennie, to wchodzę do tej lodowatej wody, czy też o poranku się jeszcze coś zdarzyło, wchodzę do tej lodowatej wody i to znika, po prostu znika, ponieważ zmywa, resetuje to naszą energetykę. Także to jest naprawdę niesamowite narzędzie, co może działać zimno. Także taki ten stan rano warto wziąć pod uwagę i już podjąć kroki dzień wcześniej, żeby wpłynąć na ten stan rano, ponieważ on będzie dużo manifestował w moim życiu, więc chcę, żeby był jak najlepszy.
Później wziąć pod uwagę, że w ciągu dnia mogę mieć różne te stany świadomości, tak? Mogę być z różnymi ludźmi. I tu bym też wziął pod uwagę drugą część filmiku, poziomy wibracji. Ale zanim do tego przejdę, jeszcze chciałbym ten ciąg dnia tak przedstawić, że przed snem też już zasypiamy, jesteśmy w takim relaksie i fajnie jeszcze wyrazić właśnie wdzięczność, pozytywne emocje, które wpłyną prawdopodobnie na to emanowanie z nas, gdy będziemy zasypiali i emanujemy tą energią. Więc w ciągu na przykład czasu, który jest przed snem, zrobić jeszcze jakieś fajne rzeczy, zrobić coś dla siebie, powiedzieć sobie też jakieś miłe rzeczy, wyrazić wdzięczność, zagrać sobie, nie wiem, na misie tybetańskiej, wizualizować sobie swoje zdrowie, zrobić coś w tym kierunku i dopiero zasnąć. I budzimy się rano i znowu robimy miłe rzeczy. I zobaczcie, mamy akcję, podejmujemy czyn, zasypiamy, emanujemy tym, budzimy się, znowu jest czyn i później znowu emanujemy. I mamy duży okres czasu, w którym emanujemy cudownymi emocjami, co kreuje nasze życie. I kolejną rzecz, jaką chciałbym Wam powiedzieć, to jest właśnie przewidywanie poziomu wibracji. Czyli jeżeli wiem, że mam pracę, do której idę rano i możliwe, że będą tam różne sytuacje, w której może pojawić się jakaś negatywna energia, jakieś spiny, to naprawdę wziąć to pod uwagę i wypełnić się na początku dużą ilością pozytywnej energii, a później po prostu obserwować i nie reagować, tylko widzieć to i nie reagować, a jeszcze fajniej, jeżeli będziemy mieli tak silne przekonanie, że zmienimy całą tą atmosferę wokół nas. To jest niesamowite, naprawdę, co można zdziałać. Ale wziąć po prostu to pod uwagę, o to mi chodzi, że będę w takiej sytuacji, więc przewidzieć to, jak mogę się czuć, z jakimi ludźmi mogę się spotykać i jak to może na nas wpływać. I potem warto wziąć pod uwagę, że to, jak się później czujemy, jeżeli nasza wibracja się na przykład obniżyła, to nie tkwić w tym długo, że a jak się czuję, jakieś mam myśli, tylko wracam na przykład z pracy i podejmuję czynności. Jeżeli była jakaś niemiła sytuacja, może macie tak, że macie same miłe. Ja nie mówię, że macie mieć niemiłe, tylko daję przykład, co zrobić, jeżeli taka sytuacja się pojawiła. Pójść na trening, przemienić totalnie energetykę. Czyli jeżeli była jakaś złość, przemienić tą złość w bodźce, które wpłyną pozytywnie na moje ciało, wytworzy się serotonina, będę emanował radością, więc znowu zacznę przyciągać radość do mojego życia. I albo wejść do lodowatej wody, kompletnie się zresetować, wpłynąć na swoje samopoczucie, ponieważ lodowata woda też mega ciekawie wpływa na samopoczucie człowieka i znowu jest kompletny reset.
Albo wyjąć kartkę i zacząć pisać pozytywne rzeczy. Czyli na przykład mam przerwę w pracy i mogę zacząć pisać pozytywne rzeczy na kartce. Na przykład kocham siebie, kocham siebie i pisać to w kółko, aż się podwyży wibracja. Ponieważ nasze myśli i nasze emocje tworzą naszą rzeczywistość. I to, z jaką częstotliwością to robimy, tak szybko się to tworzy. W sensie z częstotliwością, na jakiej wibrujemy. O to mi chodzi. Tak mocna może być manifestacja, tak szybka. Na przykład, jedząc wysokiej częstotliwości jedzenie, wibrujemy wyżej. Ale jeżeli przy tym mamy negatywne myśli, będziemy przyciągać do naszego życia negatywne rzeczy, ponieważ wibrujemy mocno i może się to dziać szybciej w naszym życiu. Także przewidywać to, żeby to szło kompatybilnie, żeby nie rzucać się na przykład ktoś jadł mięso, nie rzucać się nagle na owoce, a nie przerobić swoich traum i nie działać mentalnie, nie przerabiać tego wszystkiego, tylko dalej emanować jakąś, nie wiem, złością, negatywem, a jeść dużej, dużej ilości owoców. Dźwigamy wibracje, ale emanujemy negatywnymi myślami i nagle mogą się dziać w naszym życiu negatywne rzeczy. Ale co? Przecież jem owoce, powinienem się czuć super, być zdrowym i fajnie mieć życie. Ale niekoniecznie musi to tak wyglądać, ponieważ jeżeli nie idzie to wszystko kompatybilnie, umysł, ciało, duch, jeżeli tego wszystkiego nie przerabiamy naraz, w sensie naraz, nie mówię, że wszystko naraz w danym momencie, że muszę wszystko przerobić, tylko żeby to szło synchronicznie do przodu. Czyli na przykład dodaję zielony sok rano, zaczynam też zmieniać jakieś swoje nawyki, zaczynam zmieniać się mentalnie i żeby to spokojnie wszystko szło do przodu. Przewidywać to, że jeżeli jestem w ciężkiej energetyce i mega odczuwam, na przykład jest jakaś sytuacja w pracy, w której ludzie się stresują i bardzo odczuwam to na owocach i wtedy wkręcam się w te rzeczy i ja tym emanuję, to mogę przyciągać więcej sytuacji takich do mojego życia. Co zrobić? No albo <laughs> zmienić pracę, albo świadomie podjąć działania, że wiem, że będzie tam taka i taka wibracja, ja mam teraz taką energetykę. Więc jeżeli się wciągnę w to, będę emanował takimi myślami, mogę to przyciągać do swojego życia. Może czas wybrać zielone soki, bardziej uziemiające jakieś warzywa, typu właśnie soki z buraka, soki z selera i troszkę jakby uziemić się, wejść z taką energetyką w taką sytuację, obniżyć się troszeczkę z tych owoców i przebyć w tej sytuacji. Jeżeli ona już przejdzie, wejść sobie z powrotem na owoce na przykład, no nie? I cały czas wspierać się ziołami.
Czy też ktoś na przykład zaczął więcej owoców do swojego życia, a jeszcze jest na gotowanej diecie. Może dodać więcej właśnie soków warzywnych, rano troszkę tam owoców, soków warzywnych i zostawić na przykład ten gotowany posiłek. I z tą energetyką wchodzić w tą przestrzeń. I spokojnie podejmować czyny świadomie, tak żebyśmy siebie nie krzywdzili, ponieważ dźwigniemy swoją wibrację, ale możemy emanować różnymi emocjami i myślami. Także, żeby to wszystko świadomie szło. Nie wiem, czy właśnie wielu ludzi to dostrzega, że może mega latać na owocach na przykład, mega odczuwać to wszystko, ale umysł może nie nadążyć i zmiana mogła być gwałtowna, co może spowodowane być później różnymi, co może powodować różne skutki w postaci wahadła w drugą stronę. Ktoś może rzucić się na inne jedzenie, ponieważ nie wytrzyma danych rzeczy, które przyjdą do jego życia, albo danych emocji, bo rzucił się na głęboką wodę. Warto to wszystko postrzegać. To jest niesamowite, żeby robić to w harmonii. To jest bardzo ważne. I mówię to wszystko z własnego doświadczenia. Miałem taką sytuację, że właśnie byłem na owocach, ale byłem w przestrzeniach, w których mega odczuwałem negatywną energetykę, z którą jeszcze nie umiałem sobie radzić tak dobrze. I przez to odczuwałem myśli innych i tą energię i ja tym emanowałem, ponieważ przyjmowałem to do siebie. I potoczyło się tak, że też podupadłem na zdrowiu, bo czułem stres, czułem ten gniew, czułem to wszystko. I pytanie, czy jakbym obniżył swoją energetykę, czy to, nie wiem, większą ilością sałatek, czy zielonych soków i tak dalej, czy by to nie było lepsze niż bycie na przykład w danym momencie na samych owocach, tak? Które dźwignęły bardzo wysoko moją wibrację, mega odczuwalnie, mega empatię i stres, który odczuwałem, mógł mnie bardziej uszkodzić niż nawet jakbym, nie wiem, jadł gotowane. Tak uważam w tej chwili. Także mega brać pod uwagę sytuację, czas, okoliczności, w których się znajduję, przewidywać to wszystko, patrzeć, że spojrzeć na to tak, że teraz i teraz będę w takiej sytuacji i co ja mam zrobić. Wiadomo, teraz trzeba sobie zadać pytanie, czemu ja w ogóle jestem w tej sytuacji i wiedzieć, że to człowiek wybiera. Więc ja nie muszę nawet schodzić na niższe wibracje, tylko mogę totalnie zmienić pracę, mogę zmienić zupełnie całkowicie moje życie i być tylko na wysokich wibracjach. To też jest możliwe. Także zadać sobie pytanie, gdzie jestem, co chcę zrobić i w jakim kierunku pójść i wszystko przewidywać po prostu. Także tak samo z pieniędzmi, brać pod uwagę, gdzie się jest, co się chce osiągnąć i krok po krok pójść. Im jesteśmy na wyższych poziomach, tym szybciej możemy to wszystko robić, wiadomo, ale wziąć pod uwagę swój obecny poziom i to zmieniać.
Troszkę tak latam po tematach, ale one mają taką wspólną podstawę. Także chcę Wam przedstawić to, że warto przewidywać te stany, to w jakim się będziemy znajdować środowisku i to, na jakim poziomie teraz jesteśmy i to, co może wpłynąć na nas z zewnątrz i to, jak my tworzymy nasze życie. Czyli to, co chciałbym, żebyście zapamiętali, to właśnie, że szczególnie rano jest niesamowite pole do działania w kwestii manifestacji. Przed snem rozluźnić się i też emanować super energią. Wypełnić się z rana tą pozytywną energią, tak aby ktoś nie miał na nas negatywnego wpływu. Tak naprawdę i tak nie może mieć, jeżeli my tego nie dopuszczamy do siebie, nie tworzymy tego. I też ważna jest nasza reakcja i możemy totalnie to przemienić. Ale jeżeli wypełnimy się czymś takim, to mamy, uznajmy, taką zbroję światła na sobie, ponieważ jesteśmy cudowną energią, która chodzi i jeszcze jesteśmy wypełnieni obfitością cudownych myśli. Także prawdopodobnie może się tak zdarzyć, że nie pojawi się taka osoba w ciągu naszego dnia, bo emanujemy taką radością, że będą się pojawiać same radosne rzeczy. Także tak też może być. I przewidywać to, gdzie będziemy, jakie będą poziomy wibracji oraz to, jak może to na nas wpłynąć. Także to z mojej strony tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że to Wam pomoże. Polecam naprawdę podjąć takie kroki, żeby nasz poranek był cudowny, żeby nasz dzień był cudowny i żeby <laughs> nasz wieczór był cudowny i cała noc była cudowna, żeby wszystko było cudownie i naprawdę emanowało to z nas i przyciągało jeszcze więcej cudowności do naszego życia. Także to na tyle, myślę, dzisiaj. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Możecie też napisać, na jakie tematy chcielibyście podcasty. Daje to zawsze jakąś inspirację do działania, także mega miło mi się to czyta. Dziękuję za wsparcie. Zapraszam na mojego bloga, na Patronite, CeroTwórzSpojrzeniem. Zapraszam na moją stronę na Facebooku Freeshcoconut oraz do współpracy, jeżeli ktoś ma ochotę. Jestem konsultantem zdrowotnym, trenerem personalnym, masażystą. Mogę pomóc też właśnie w kwestii takich różnych sytuacji, jakie mają miejsce w życiu człowieka. Wspólnie zawsze możemy znaleźć jakieś rozwiązanie. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję za odsłuchanie i do usłyszenia w kolejnym podcaście. Piąteczka.